Witam Państwa w kolejnym programie Nasze Sprawy, tym razem starosta sieradzki, pan Mariusz Bądzior. A będziemy rozmawiali w dzisiejszym programie o oświacie, będziemy rozmawiali o inwestycjach i o tym, co się jeszcze dobrego zadzieje w obiektach Starostwa Powiatowego. Zacznijmy od tej bulwersującej, bardzo przykrej, trudnej sprawy, która się toczy. Mówię tutaj o Tomisławicach i sytuacji dzieci z tego domu dziecka. Wiem, że jest dalszy ciąg, wiem, że dzieci mieszkają w tej chwili w Sieradzu na terenie D P S u, ale wiem też, że ostatni czas bardzo intensywny był dla psychologów, którzy pracowali z tymi dziećmi, no i są konkretne wnioski z tego.
Tak, dzień dobry Państwu. Panie redaktorze, oczywiście ta trauma, która nastąpiła, czy to nieszczęście, spowodowało, że musieliśmy dzieci gdzieś umieścić. Po rozmowach z, psycholo- z psychologami, to mówię o poradniach pedagogiczno-psychologicznych, gdzie te dzieci były pod opieką po tych tragicznych zdarzeniach, padły takie wnioski, że te dzieci nie powinny wracać tam, gdzie były do tej pory, czyli do Tomisławic, gdyż to spowodowałoby u nich jeszcze większe nasilenie tego, co było.
Mhm.
Mieliśmy w D P S-ie takie pomieszczenia, bo jak wiemy, D P S sieradzki, czyli bankowiec potocznie mówiąc, ma takie trzy bloki. W dwóch blokach są osoby starsze, natomiast ten jeden blok, ze względu na to, że nie mamy pełnej obsady w tym bankowcu, no stał częściowo pusty. Na dole jest dom dziennego pobytu, na piętrze są uchodźcy z Ukrainy, no i na drugim piętrze było całe wydzielone, mogły tam trafić dzieci i te dzieci tam trafiły. To jest na takiej bazie, na takiej zasadzie, że jest klatka schodowa z osobnym wejściem. Jak się wchodzi ze klatki schodowej, to to jest tak jakby korytarz i tam są poszczególne pokoje, jest kuchnia, jest taka sala konferencyjna. Pytaliśmy się, czy w ogóle można tam zrobić dom dziecka, bo wszystkie warunki są spełnione tam. Dzieci mają swoje pokoje, w każdym pokoju praktycznie jest łazienka, telewizor, jest kuchnia, no ale przepisy nie pozwalają.
Nie pozwoliłem.
Rozma- rozmawialiśmy ze służbami wojewody, przepisy nie pozwalały na to, żeby dzieci mogły, mogły być, albo żeby dom dziecka był w budynku.
Mhm. Czyli reasumując tak, na ten moment powrotu do Tomisławic decyzją i sugestiami psychologów dla tych dzieci nie będzie, prawda?
I szukaliśmy? Nie ma.
Wiem, że Państwo zwróciliście się do ministerstwa o wsparcie.
Nie, nie. Oczywiście rozmawiałem, rozmawiałem z ministrem polityki i rodziny.
Mhm.
Dostaliśmy wstępną Obietnicę, za co bardzo dziękuję ministerstwu, że będziemy mogli szukać innego budynku. Rozmowy toczyły się w tak zwanym kwestii remontu czegoś starego, jakiegoś budynku, ewentualnie budowy nowego budynku. Po analizach okazało się, że jeżeli byśmy nawet remontowali stary budynek, koszty byłyby nawet większe od budowy nowego budynku. Więc zaczęliśmy szukać działki, gdzie, gdzie czy terenu, tak, gdzie można by było um, taki budynek postawić.
Terenu, gdzie można to z... Mhm.
I za Domem Pomocy w, w Sieradzu jest park, jest taki dosyć duży teren. Ten teren niecały jest wykorzystywany, więc stwierdziliśmy, że to będzie bardzo dobra lokalizacja, bo po pierwsze jest w mieście, dostęp dzieci do, nie wiem, czy na restauracji, czy kina, czy boiska jest zdecydowanie lepszy jak gdzieś poza terenem miasta.
Mhm.
Więc stwierdziliśmy, oczywiście, tak, no nie można też tych dzieci izolować, a tym bardziej, że te dzieci są w wieku od tam ośmiu lat do dorosłości, więc no te dzieci też muszą mieć kontakt inny, a nie, no prosty przykład, jeżeli w Tomisławicach dziecko zachorowało, no to musiała być dowożone, czy do Warty, czy do Sieradza, do, le do lekarza, czy dziecko, a tak naprawdę tutaj jest wszystko na miejscu i to y, lokalizacja akurat y, budowy w mieście, y, tutaj w Sieradzu, jest jak najbardziej uzasadniona.
Możliwości rozwoju są dużo lepsze, prawda? A tutaj jest prawie że na miejscu. Mhm.
I jesteśmy w trakcie teraz y, przeprowadzania procedur, czyli wydzielania działki. Y, Prawdopodobnie będziemy teraz ogłaszać przetarg czy konkurs na zrobienie projektu. Teraz będziemy występować z wnioskiem do pana wojewody. Pan wojewoda będzie występował do, z wnioskiem do ministerstwa o tak zwaną zabezpieczenie środków na budowę nowego domu dziecka.
Tego obiektu. Mhm.
No ja myślę, że to już jest na dniach, gdzie te procedury zostaną zrobione.
Czyli kończąc ten wątek, dzieci są bezpieczne, dzieci są zaopiekowane, tak <clears throat> to nazwijmy, mają dobre warunki, a w tej chwili procedury trwają, żeby po prostu budować, stworzyć im jak najszybciej, jak najlepsze warunki, tak?
Tak, tak, panie redaktorze. Dokładnie, dokładnie tak jest, panie redaktorze.
Drugi temat, który nas zainteresował, to trwające remonty. Myślę, że mieszkańcy przyglądają się temu, co się działo swego czasu w budynku A starostwa. Mówię tutaj o tych remontach wewnętrznych, wymuszonych niejako przepisami przeciwpożarowymi, nie tylko ta elewacja zewnętrzna, która zagrażała w jakiś sposób bezpieczeństwu już.
Tak.
To wszystko mamy za budynek C, ta sala konferencyjna, tam gdzie się odbywają różnego rodzaju wydarzenia, duże i mniejsze, również praktycznie rzecz biorąc już powoli do końca się zbliża i w tej chwili trwa remont budynku B. Ale ja bym się skupił przede wszystkim na tym budynku A, szanowni państwo, bo Fajny projekt, wydaje mi się, że jest w tej chwili realizowany i niezbędny. Mówię tutaj o przystosowaniu w jakiś sposób tego obiektu dla osób niepełnosprawnych, no głównie w dużej mierze dla osób niedowidzących i osób niewidzących.
Tak, jeżeli mówimy tutaj o osobach niepełnosprawnych, które mają tak zwane ruchowe zależności, więc tutaj podjazdy, windy, więc tutaj dostępność jest.
Jest.
Natomiast problem był z dostępnością dla osób niedowidzących. Zrobiliśmy taki projekt, w granicach stu tysięcy złotych to koszto-, ten projekt kosztował, ale jak już mieszkańcy wchodzą do budynku, już widać pierwsze takie efekty tego projektu, czyli wejście schodami do starostwa powiatowego zostało oznaczone. Jest to takim, takimi pasami żółtymi, ale te pasy są takie szorstkie i wypukłe. To jest dla osoby niewidzącej jakiś tam wyznacznik, że to są schody, jak ona tam laską, czy, czy w jakiś inny sposób się osoby poruszają. Wchodząc do budynku już bezpośrednio na podłodze wyłożone są tak zwane ciąg komunikacyjny dla osób niewidzących.
Czyli też chropowaty.
To są takie mm, naklejone, wypukłe, wypukłe elementy, po których, tak, tak, po których osoba niewidząca idąc będzie wiedziała, będzie wiedziała, czy idzie w jedną, w drugą stronę.
Inna faktura zupełnie, którą można wyczuć. Prawda?
Na każdym piętrze, na klatce schodowej, na barierkach są oznaczone, na, na poręczach są oznaczone takie punkty, gdzie osoba będzie wiedziała na przykład, że jest na piętrze, na pierwszym, na drugim. Na każdym piętrze są tabliczki informacyjne w języku Braille'a, gdzie ta osoba jest, jakie są pokoje, w jakim kierunku się trzeba kierować. Do tego toalety również są oznaczone w napisie również w języku Braille'a. Więc już częściowo już ten projekt jest ukończony. Mieliśmy jedną panią, która jest osobą niedowidzącą. Przyprowadziliśmy ją, przeczytała to i stwierdziła, że to jest bardzo fajny i pomysł, i przedsięwzięcie.
No właśnie o to chciałem zahaczyć, bo tutaj ten projekt, szanowni państwo, tak się ładnie nazywa, Obiekt bez barier, czyli ta główna część starostwa ma być dostępna dla wszystkich. Czy państwo oprócz tego, że już skonsultowaliście z osobami z takimi obciążeniami, czy planujecie jeszcze takie spotkanie, załóżmy, z osobami niedowidzącymi, niewidzącymi? Bo <clears throat> na czym ta rzecz polega? Osoba niepełnosprawna, typu niewidząca, może funkcjonować w przestrzeni pod warunkiem, że tą przestrzeń zna, typu mieszkanie, nie mieszkanie, musi się z tym Chociaż raz zapoznać, wiedzieć, jakie jest rozmieszczenie, gdzie co jak.
Mhm.
I warto byłoby chyba zrobić właśnie coś takiego, taką podróż do budynku starostwa głównego, żeby po prostu wiedzieć, gdzie, jaki rozkład, bo osoby niepełnosprawne potrafią sobie naprawdę bardzo dobrze radzić.
To znaczy, tak, panie redaktorze. Tak, panie redaktorze, tylko chcielibyśmy już zakończyć, żeby to było, żebyśmy mieli już taki pełen okres, obraz.
Aha. Mhm.
Czyli mamy zakończoną tą inwestycję, wtedy rozmawiamy z osobami, które wymagają, opiekunami, żeby po prostu te osoby przeszły.
Opiekunami, nieopiekunami. Mhm. Pomóc.
Być może należy coś jeszcze poprawić, być może coś trzeba dołożyć i to jest najbardziej wymowne.
Mhm.
No dla nas widzimy, więc dla nas to jest wszystko proste. Dla tych osób może być bardziej skomplikowane.
Mhm. No będziemy się przyglądali temu, bo to jest bardzo potrzebne.
Tak, ja jeszcze, jeszcze nie dopowiedziałem, bo w niektórych pokojach również są zainstalowane takie urządzenia, gdzie dla osób na przykład niedosłyszących, gdzie jeżeli ta osoba nie słyszy, dostaje słuchawkę i jest możliwość rozmawiania przez urządzenie, gdzie jest nasilony sygnał mowy. Zobaczymy, jak to też będzie działało.
Aha, wiem, że tam są też przewidziane ramki do składania różnego rodzaju podpisów, wypełniania dokumentów, nawet szkła powiększające z podświetleniem, tak?
Tak. Tak, dla osób niewid-, niewid-, dokładnie tak. Tak jest, tak jest. To, tego jeszcze nie ma, no ale to wszystko będzie wprowadzone.
Czyli, ale będzie.
Dokładnie tak.
Jasne. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję zobaczyć ten finał jako taki i, i ten spacer z osobami niepełnosprawnymi. Tak króciutko zapytam tylko o postępy tak do końca remontu trwającego w sali C. Wiem, że tam jeszcze schody wchodzą w rachubę, tak?
Tak, panie redaktorze, troszeczkę nam się
I budynku B. W kilku słowach.
sala C, jako, jako ta duża sala, która była, to jak mieszkańcy są, szczególnie stoły wielkanocne, bo tak mogę powiedzieć, że najwięcej mieszkańców korzysta z tej sali.
Mhm.
Ona jest wyremontowana, jest przystosowana do wymogów czy konferencyjnych, czy, czy, czy innych.
W ciągu roku w sumie się odbywa dużo imprez i wydarzeń.
Tak, natomiast te przedsale, mówimy tutaj o korytarzu, gdzie doprowadza do sali C, mówimy tutaj o wejściu, mówimy tutaj o szatni, no to jest miniona epoka, bardzo daleka, bo tak naprawdę jak budynek został wybudowany, tak te korytarze akurat nie były nigdy remontowane.
Mhm.
Ten kompleks sali C to jest również z garażami, więc to jest takie mocne przedsięwzięcie.
Czyli to trwa. Kiedy planujecie zakończenie tych remontów w sali C?
To znaczy, no, panie redaktorze, chcielibyśmy, chcielibyśmy, żeby to było zakończone gdzieś do jesieni.
W sali C głównie, bo B trwa. Trudno w tym okresie nie zapytać o trwający nabór do szkół. Jak to wygląda, proszę powiedzieć, do kiedy taki ten główny nabór będzie trwał? Chociaż takie ruchy, wydaje mi się, że do pierwszego września gdzieś tam jakieś przesunięcia do rozpoczęcia roku szkolnego będą mniejsze, większe, prawda?
Mhm. No to tak, no przesunie-, tak, przesunięcia zawsze są, bo Uczniowie nieraz w, w ciągu tego naboru rezygnują, przestawiają, to, to te, te ruchy zawsze trwają.
Ktoś zrezygnuje, ktoś przejdzie. Mhm. Trwa.
Natomiast ten główny nabór tak kończy się trzynastego lipca, więc to już będziemy wiedzieć już mniej więcej tą główną liczbę uczniów i ilość uczniów, w jakich szkołach, o jakich profilach i to już będziemy mieć tak zamknięte.
Nie pękają w szwach na razie?
No jest ten nabór, no, no, no są, wiadomo, że zwiększyliśmy przecież ilość klas i w liceach, i tutaj w mechaniku, przynajmniej w jednym, w jednym liceum, w pierwszym i w drugim liceum o jedną klasę jest więcej, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że te podwójne roczniki, no, no, no gdzieś te dzieci muszą, muszą iść do tej szkoły.
Budynki?
Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o sam nabór, panie redaktorze, to jest, liczymy, że w granicach tysiąc dwieście do tysiąc trzysta dzieci przyjdzie do naszych szkół.
Mhm.
Ogólnie około, około mówię, tysiąc pięćset dzieci w całym powiecie skończyło podstawówkę, ale to nigdy nie jest tak, że całe sto procent idzie na teren powiatu i to nie jest tylko w tym powiecie, bo to jest wszędzie, bo jeżeli jakieś dzieci mieszkają, tak, dokładnie, wiele, wiele dzieci wybiera jakieś licea, które są y, bardzo specjalistyczne, y, więc y, tutaj w tym przypadku, w tej granicy tysiąca trzystu dzieci to na pewno będziemy mieć w szkołach.
No nie, no są dzieci, które uczą się w Łodzi, w Warszawie, w innych miejscowościach, w zależności od potrzeb. Tak, tak. Do tego y, tematu oświaty jeszcze wrócimy, szanowni państwo, ale to powiemy na zakończenie programu. Natomiast y, teraz trudno przejść obok tego tematu, bo to chyba jest najważniejszy temat po tych zmianach związanych z podległością dróg. Wojewódzkie już nie są, są powiatowe, powiat się złapał za głowę, tak? Kilka lat temu tych dróg jest mnóstwo, tak? I chwilę porozmawiajmy na ten temat. Na czym się właśnie jako starostwo skupiacie? W jednych przypadkach samodzielnie jako starostwo, w innych w ramach podjętych uchwał wspólnie z samorządami gminnymi. Co dla Was jest w tej chwili najważniejsze, co się dzieje na terenie powiatu?
Wszystkie drogi na terenie powiatu sieradzkiego, ja już w którymś programie mówiłem, mamy ich sześćset pięćdziesiąt kilometrów.
Jest co robić.
Jest co robić, przynajmniej, przynajmniej sześćdziesiąt procent to są drogi, które są praktycznie już do remontu.
Miliard złotych i byłoby wszystko załatwione, czy nie?
No nie wiem, czy przy tych cenach byśmy to zrobili.
Nie udałoby się.
No miliard, dobra, no to, to może tak, to na pewno tak, na pewno tak.
Ale by się przydał.
Natomiast, natomiast wszystkie drogi robimy przy pomocy funduszy zewnętrznych, czyli albo to będą fundusze od, od wojewody, albo krajowe.
I przy współpracy z samorządami, czyli z gminami czy z miastami, tak jak tutaj z panem prezydentem. Inaczej nie by, powiat nie byłby w stanie ruszyć dróg, szczególnie że droga powiatowa to jest inny standard jak droga gminna i ona jest, ona już jest zdecydowanie o kilkadziesiąt procent droższa od drogi gminnej. I teraz na czym się skupiamy? Przede wszystkim droga Maciszewice, to jest teren gminy Błaszki. Tam już jest warstwa wiążąca na całości drogi położona. Jest tylko kwestia, żeby została wylana warstwa ścieralna. No ale jeszcze jest chodnik, który jest teraz w trakcie realizacji, on jest układany, więc ta, tutaj ta inwestycja no jeszcze, jeszcze troszeczkę potrwa. Dalej następną inwestycję na terenie gminy Błaszki to jest most na rzece Trojanówce, to jest na, w miejscowości Gruszczyce. Tak naprawdę już te główne prace, takie ziemne, zostały zakończone albo zrobione.
Zostały zakończone.
Most stary został rozbity, już jest wylany.
Czyli te objazdy, nie objazdy, to wszystko obowiązuje.
To znaczy objazdy jeszcze są. No i dalej będziemy, jeżeli już będziemy teraz układać warstwy te spajające, no i, no i asfalt, no i jeszcze rondo, które jest w trakcie, w trakcie realizacji. Te dwie inwestycje jest planowane, są na zakończenie około listopada tego roku. Zobaczymy, jak, jak nam wyjdzie. Następna inwestycja Złoczew-Burzenin, tutaj od, tak, to trwa również.
To trwa już dłuższy czas. Mhm.
Tam już również jest położona warstwa wiążąca.
I też tam są utrudnienia, trzeba uważać.
Robimy z, tak, robimy zjazdy, robimy zjazdy.
Mhm.
Praktycznie już też te zjazdy są prawie porobione i będziemy przystępować dalej do, do kładzenia warstwy ścieralnej. Następna Złoczew Szklana Huta. Tam też już żeśmy przystąpili do realizacji.
Ale to jest ten ciąg, tylko że to jest kolejny etap jak gdyby, tak?
Tak, to jest, jak tutaj mówimy Złoczew Burzenin, to jest od strony Burzenina to, co mówiłem, natomiast tutaj Złoczew Szklana Huta to jest druga strona, ale to jest dokładnie ta sama droga tak.
Mhm. Tak, tak, tak.
łącząca gminę Złoczew z gminą Burzenin. Tam też będziemy robić chodniki, bo to żeśmy przystąpili. Zerwana jest część już asfaltu. Będziemy to robić etapowo, dlatego że tam, jeżeli byśmy chcieli zrobić całościowo, musielibyśmy, ludzie mieszkający tam, mieszkańcy Złoczewa i tej ulicy szczególnie, mieliby bardzo duże ograniczenie, tak, z dojazdem, a no tej drogi też nie zrobi się w miesiąc, bo to jest jednak, jednak to będzie trwało też kilka miesięcy i to tak jest na tego.
Problem z dojazdami. Mhm. Mhm. I to są takie główne inwestycje, które w tej chwili trwają, tak?
To są, to są te, które trwają i które robimy.
Są w planach jeszcze kolejne w tym roku, ale to na ten moment y, nie będziemy o tym może rozmawiali, panie starosto.
Tak, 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 tak.
Ja tutaj wrócę jeszcze do oświaty, szanowni państwo. Y, Chcielibyśmy w okresie letnim właśnie spotkać się z zarządem starostwa, spotkać się z dyrektorami, porozmawiać na temat środków finansowych, jakie rozdzielane były na poszczególne placówki w ostatnich latach, co się udało w tych placówkach zrobić. Chciałbym porozmawiać na temat zakończonego, szanowni Państwo, naboru, a co z tego wynika, na temat planów lekcji, do której młodzież będzie musiała spędzać czas w szkołach, na jakie zmiany, czy te zmiany będą.
Tak jest.
Chcielibyśmy wreszcie porozmawiać o transporcie związanym z powrotem do domów, bo wielu uczniów dojeżdżać będzie również do Waszych szkół z placówek z terenu powiatu. Ale to wszystko w kolejnym programie. Ja Panu, Panie Starosto, bardzo dziękuję, że zechciał Pan poświęcić trochę czasu i uczestniczyć w dzisiejszym programie. W naszych sprawach Państwa gościem był starosta sieradzki pan Mariusz Bądzior i już wspólnie zapraszam do programu poświęconego w całości tylko i wyłącznie oświacie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję szanownemu państwu.
Dziękujemy za uwagę.